Międzynarodowy Festiwal Hałda Jazz to wydarzenie artystyczne, którego głównym celem jest popularyzowanie muzyki jazzowej i bluesowej oraz innych gatunków nimi inspirowanych. Choć nazwa festiwalu nawiązuje do krajobrazów otaczających kopalnię węgla brunatnego Turów, a za jego kolebkę obrano Bogatynię, to uniwersalna forma bez wątpienia promuje cały Dolny Śląsk wraz z bogactwem i zasobami naturalnymi regionu. Liczne hałdy, wyciągi szybowe, opuszczone kopalnie czy upadłe zakłady przemysłowe, na stałe zatopione w dolnośląskim krajobrazie, znakomicie wpisują się w stylistykę muzyki jazzowej. Muzyki zrodzonej z ciężkiej, niewolniczej pracy. Pierwsza odsłona festiwalu miała miejsce trzynastego czerwca dwa tysiące ósmego roku. Zanim jednak to nastąpiło, jego twórca i zarazem wieloletni promotor nie ustawał w staraniach, by w regionie zaprezentować na żywo twórczość takich światowych sław jazzu jak Bill Evans, David Gilmour czy Victor Bailey. Sukces organizacyjny licznych koncertów oraz znakomite przyjęcie wśród publiczności stały się inspiracją do powołania Międzynarodowego Festiwalu Hałda Jazz. Niezwykle udana premiera sprawiła, iż festiwal Hałda Jazz zyskał uznanie w środowisku artystycznym, co zaowocowało setkami napływających ofert koncertowych. Zapowiedź kolejnej edycji jazzowej Hałdy spotkała się z zainteresowaniem publiczności z całego regionu.
Bardzo nam się podobają takie, takie imprezy i są potrzebne.
Ja w ogóle jestem wielką fanką jazzu, także bardzo się ucieszyłam, że będzie kolejna edycja Hałdy Jazz w Bogatyni.
Swoim poziomem artystycznym zwróciła uwagę jednego z najpopularniejszych dziennikarzy muzycznych w kraju, Marcina Kydryńskiego, który bez wahania przyjął zaproszenie do udziału w festiwalu.
Państwo, dobry wieczór. Jestem naprawdę ogromnie Myśl, drodzy Państwo, to jest podstawa i dlatego te najpiękniejsze festiwale to są maleńkie festiwale. A dlaczego one mogą się odbywać w ogóle? Otóż dlatego, że za nimi stoją ludzie z pasją. Ludzie, którzy mają w sobie taką iskrę miłości do muzyki i tak naprawdę to jest rzecz najważniejsza. Jest taki festiwal maleńki, ale mówi się o nim, że jest najpiękniejszy na świecie. Jest w południowej Francji, jest to festiwal w miasteczku Marciac. I jest to ukochany festiwal Wyntona Marsalisa, który jest tam co roku od dekady co najmniej. Wynton nawet napisał takie dzieło, Marciac Suite. Jedną z części tej suity jest utwór, który nazywa się Jean-Louis is everywhere, czyli Jean-Louis jest wszędzie. Kto to jest ten Jean-Louis? Otóż Jean-Louis to jest człowiek, który wymyślił ten festiwal i każdym swoim dniem pracuje i oddaje się tej muzyce. Otóż chciałbym, żeby Państwo teraz podziękowali tak serdecznie, jak tylko Państwo potrafią, waszemu Jean-Louis, który także jest everywhere i właściwie robi niemal wszystko przy tym festiwalu. Otóż, drodzy Państwo, twórca tego festiwalu, Krzysztof Witkowski. Jestem nim zafascynowany. Uważam, że pasja, z jaką Krzysztof Witkowski organizuje ten festiwal od dwóch lat, ale właśnie nie zapominajmy, że, że to jest właściwie zwieńczenie jego starań od, od wielu, wielu lat, bo on tutaj organizował koncerty tylko pojedyncze i wreszcie szczęśliwie wpadł na pomysł, że warto to zebrać w większą całość taką festiwalową. To mi szalenie imponuje, ponieważ uważam, że przyszłość muzyki, festiwali, a właściwie umówmy się, przyszłość wszystkiego należy wyłącznie do ludzi z pasją, którzy są w stanie no, życiem ryzykować za wieczór swoich marzeń. I pan Krzysztof jest jednym z takich ludzi. Ogromnie go za to szanuję.
W sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku ogromna powódź, jaka nawiedziła Bogatynię, nieomal doprowadziła do odwołania festiwalu. Niszczycielski żywioł nie zdołał jednak ugasić zapału organizatora, który na przekór trudnościom i w odpowiedzi na tragedię, jaka dotknęła mieszkańców regionu, zorganizował specjalną edycję imprezy pod nazwą Hałda Jazz Powodzianom.
Powódź w Bogatyni to jeden z tych momentów minionych wakacji, który szczególnie ciężko wspominają wszyscy mieszkańcy Dolnego Śląska. I między innymi oni, ale także wszyscy w całej Polsce będą mieli okazję po raz kolejny powodzianom pomóc.
Dziesięć koncertów, wszystkie na rzecz powodzian. We wrześniu rusza muzyczna trasa wzdłuż zalanych terenów na Dolnym Śląsku. Początek jedenastego września we Wrocławiu.
W niesienie pomocy powodzianom osobiście zaangażował się znany i ceniony artysta Tomasz Stańko. Przekazał on organizatorom aukcji bardzo cenny osobisty przedmiot, swoją pierwszą trąbkę. Została ona zlicytowana przez Marka Niedźwieckiego na antenie radiowej Trójki podczas audycji Markomania za kwotę trzydziestu sześciu tysięcy złotych. Dochód z koncertów oraz aukcji charytatywnej trafił za pośrednictwem Polskiej Akcji Humanitarnej do poszkodowanych w sierpniowym kataklizmie mieszkańców Bogatyni. Patronat nad edycją specjalną festiwalu objęły największe polskie media, zaś jej objazdowy charakter pozwolił przedsięwzięciu przetrwać. W efekcie późną jesienią dwa tysiące dziesiątego roku udało się zorganizować trzecią edycję Hałdy Jazz.
Cykl imprez przez ponad miesiąc na całym Dolnym Śląsku, zatem zapraszamy bardzo, bardzo gorąco wszystkich widzów Jedynki. Patronat nad tym przedsięwzięciem oczywiście ma program Pierwszy Telewizji Polskiej.
Trudna sytuacja ekonomiczna gminy Bogatynia w roku następnym po powodzi zmusiła organizatorów do przeniesienia festiwalu i ograniczenia jego formuły do jednego koncertu. Hałda Jazz Festival zawitał w stolicy naszych południowych sąsiadów Pradze, co w efekcie przyczyniło się do zachowania cykliczności i międzynarodowej rangi wydarzenia. W grudniu dwa tysiące dwunastego roku piąty Międzynarodowy Festiwal Hałda Jazz powrócił na deski Bogatyńskiego Ośrodka Kultury. Tym razem w nowatorskiej formie i z nowymi propozycjami. Po raz pierwszy w historii festiwalu odbyła się Mała Akademia Jazzu, w której udział wzięło ponad trzysta bogatyńskich dzieci. Zajęcia rytmiczne, harmonia jazzowa i improwizacja to zagadnienia nieobce już naszym najmłodszym odbiorcom. Gwiazdą piątej odsłony Hałdy Jazz była charyzmatyczna amerykańska wokalistka Karen Carroll. Wystąpili również Piotr Wojtasik, Jacek Kotlarski, Piotr Domagała, Tomasz Wendt. Szósta edycja Hałdy Jazz to nie tylko muzyka, to również film i teatr, a wszystko utrzymane w miłosnej tonacji. Festiwal otworzył film Filipa Dzierżawskiego Miłość. Dokument przedstawiający dwudziestoletnią historię muzycznej formacji Miłość opowiada o miłości do muzyki, pokazuje odmienne osobowości artystów i ich wpływ na twórczość zespołu.
I tak właśnie powstała miłość, właśnie z, z, z tej emocji.
Uświetnieniem szóstej edycji Hałdy Jazz był recital światowej klasy pianisty jazzowego, współzałożyciela wspomnianej wcześniej formacji Miłość Leszka Możdżera oraz jego kolegi z zespołu Mikołaja Trzaski. W ofercie szóstego Międzynarodowego Festiwalu Hałda Jazz po raz kolejny znalazło się miejsce na edukację najmłodszych. Tym razem główną atrakcją dla milusińskich był spektakl Pan Jazz i jego gadająca walizka. Widowisko muzyczne dla dzieci według pomysłu Krzysztofa Witkowskiego. W tytułową postać pana Jazza wcielił się wrocławski aktor Stanisław Wolski, a samo wydarzenie przybliżyło najmłodszym historię i kulturę świata jazzu. Znakomity odbiór spektaklu zainspirował jego twórców do przeniesienia historii pana Jazza na ekran w formie animowanej bajki edukacyjnej ku zadowoleniu licznego grona młodych melomanów.
Oto przed wami jest nuta cała, to tak jak w kopalni węgla bryła mała. Gdy węgiel zostanie na pół rozkuty, będzie wyglądał jak dwie półnuty. Bryłę całą górnik wiercił, aż wywiercił cztery ćwierci. Ha!
Siódma edycja festiwalu Hałda Jazz swym świątecznym programem artystycznym stworzyła niepowtarzalny bożonarodzeniowy klimat. Na scenie wystąpił chór Politechniki Wrocławskiej oraz wyjątkowy piętnastoosobowy zespół muzycznych przyjaciół z Royem Bennettem na czele.
The kingdom of heaven like a seed being sown. Look in your heart, you'll see how much has grown. Now, listen to me, people, for a minute or two. I got a message of hope for you. But is your heart like a hard path? So when the seed falls, good news of heaven doesn't get in at all. The seeds get crushed or stolen away. And there's no sign of Jesus in your life today. Well, if you listen to me.
Dzięki dobrej woli wielu osób, firm oraz instytucji, jazzowa Hałda doczekała się ósmej odsłony, prezentując między innymi koncert zacnej Laury Kubi z Adamem Wendtem na czele, czy też projektu Krzysztofa Witkowskiego z nietypowym, ale jakże oryginalnym programem łączącym w sobie bałkańskie rytmy z free jazzową improwizacją. Determinacja i zapał organizatora festiwalu spotkały się ze specjalnym wyróżnieniem, nagrodą Marszałka Województwa Dolnośląskiego za wybitne osiągnięcia w dziedzinie kultury. Otrzymana w dwa tysiące piętnastym roku nagroda zachęciła Krzysztofa Witkowskiego do dalszych prac na rzecz kolejnych edycji przedsięwzięcia. Dziewiąty Międzynarodowy Festiwal Hałda Jazz Bogatynia dwa tysiące szesnaście to wyjątkowy czas, to wyjątkowy program artystyczny, to niezapomniany koncert Tomasza Stańko. To czas wzruszający zarówno dla artysty, jak i licznych festiwalowych gości. Obecność mistrza trąbki w Bogatyni stała się dla organizatorów doskonałą okazją do złożenia wyrazów uznania i szacunku za zaangażowanie w niesienie pomocy dotkniętym przez powódź mieszkańcom regionu.
Ja sobie zostawię tylko od razu tu. Będzie mi stało. Dziękuję Państwu serdecznie, bardzo mi miło i bardzo się cieszę, że ta moja pierwsza trąbka się przyczyniła chociaż troszeczkę do, jakiej, do pomocy tej, po tej strasznej historii.
Miał już pan związek z Bogatynią i z panem Krzysztofem Witkowskim. Słynna trąbka przekazana na aukcję, mnóstwo pieniędzy zebrane na powodzian tutaj z tego regionu.
No tak, no właśnie, to było to, że ja nie mogłem przyjechać grać tutaj na tym koncercie, który był ku temu y, poświęcony i dlatego też wymyśliliśmy razem z panem Krzysztofem, tak, że, że może coś dam na aukcję i pomyślałem sobie, że może dam taką starą trąbkę, która miała wartość emocjonalną dosyć dużą.
W dwa tysiące siedemnastym roku festiwal Hałda Jazz obchodził swój dziesiąty jubileusz. Na tą okazję twórca festiwalu postanowił przygotować specjalny Hałda Jazz Project. dwadzieścia dwie osoby na scenie wspólnie zaprezentowały połączenie muzyki i tańca w najlepszym wykonaniu.
Muzyczny jubileusz uświetnili swoją obecnością Robert Majewski, Michał Tokaj, Maciej Adamczyk, Łukasz Żyta oraz lider tego bandu Piotr Baron, a także Bartosz Pernal Orkiestra z Anną Marią Bajo. Niewątpliwie wyjątkowym wydarzeniem tej odsłony festiwalu był znakomity koncert królowej skatu Grażyny Auguścik w towarzystwie brazylijskiego mistrza gitary Paulinho Garcia. Podczas finału jubileuszowej edycji Hałda Jazz twórca festiwalu i jego wieloletni promotor został uhonorowany odznaką Zasłużony dla Kultury Polskiej. W imieniu ministra kultury i dziedzictwa narodowego odznaczenie wręczył wicedyrektor Departamentu Szkolnictwa Artystycznego i Edukacji Kulturalnej Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego pan Piotr Baron.
W imieniu wicepremiera polskiego rządu i ministra kultury i dziedzictwa narodowego mam zaszczyt odznaczyć pana honorową odznaką Zasłużony dla Kultury Polskiej. Gratuluję.
Bardzo, bardzo dziękuję Krzysiowi Witkowskiemu, że nas zaprosił. I, i w ogóle, Krzysztofie, gratuluję ci wspaniałego wyróżnienia i w ogóle jesteś zuch, że, że przez dziesięć lat kombinujesz z tym jazzem, który nie jest taki prosty, ale jest bardzo przyjemny i nie jest prosty, jazz jest bardzo łatwy, ale trzeba jeszcze przekonać do, do tego wielu ludzi i myślę, że no już tutaj nieźle namieszałeś przez te lata i nie daj Boże, żebyś, żeby to była ostatnia edycja.
Zgodnie z życzeniem Grażyny Auguścik, jubileuszowa odsłona Hałda Jazz nie była ostatnią. Podczas jedenastej edycji wydarzenia otwierającego nową dekadę festiwalu prawdziwą ucztę muzyczną licznie zgromadzonym melomanom i miłośnikom gatunku zaserwowali Band Wojtka Pilichowskiego, który zaprezentował festiwalowej publiczności najnowszy album Wandal. The Sound Pack, zwany też polskim Manhattan Transfer, z Marcinem Wawrzynowiczem na czele.
Sister in Jazz w międzynarodowym składzie zacnych pań April May Webb, Simona Premacci, Daria Czerniakowa, Dorota Piotrowska. No i oczywiście na deser Clara Cloud and the Vultures, czyli Sylwia Zasępa, Bartosz Dworak, Mateusz Gawenda, Adam Tadel, Piotr Budniak. Jazzowo-rapowej pikanterii festiwalowemu menu nadali Escubey and Tomek Nowak Quartet w składzie Tomasz Nowak, Jakub Płużek, Alan Wykpisz, Filip Mozul, Bartłomiej Skubisz, Escubey.
We talking all that jazz, jazz thing.
Latem dwa tysiące osiemnastego roku dźwięki festiwalu Hałda Jazz rozbrzmiały w Bogatyni po raz ostatni. Nie oznacza to jednak końca samego festiwalu. Słuchacze muzyki improwizowanej dobrze wiedzą, że sztuka jazzowa z natury i założenia lubi, a nawet powinna zaskakiwać. Artysta staje wobec nieprzewidzianej sytuacji i choć dysponuje ograniczoną wiedzą o jej rozwoju, ma na nią ogromny wpływ. Podobnie jest z naszym festiwalem, który często bywa nieprzewidywalny i spontaniczny. Dziękując dotychczasowym mecenasom oraz fanom jazzowej hałdy, zapraszamy na jej kolejne edycje, tym razem do gościnnego Wałbrzycha. Dwunasta odsłona Międzynarodowego Festiwalu Hałda Jazz zabrzmi w jednej z najbardziej prestiżowych sal Dolnego Śląska, Filharmonii Sudeckiej. Mieszcząca się przy ulicy Słowackiego sala Filharmonii usytuowana jest zaledwie pięćset metrów od dawnego mieszkania Krzysztofa Komedy Trzcińskiego. Stało się to możliwe dzięki wsparciu i zaangażowaniu samorządu województwa dolnośląskiego oraz naszych partnerów, również tych medialnych.
Nasz festiwal organizowany jest od wielu lat już zresztą przy wsparciu samorządu województwa dolnośląskiego. Ogromne znaczenie ma dla nas wsparcie i życzliwość Zarządu Województwa Dolnośląskiego i Wydziału Kultury Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. Bardzo wielkie podziękowania składamy. Festiwal, którego plakat mam przyjemność reklamować, ma już swój jedenastoletni dorobek. Pomimo że jest to dwunasta odsłona festiwalu, to tak naprawdę pierwsza w Wałbrzychu. Chciałbym złożyć serdeczne podziękowania dla naszego partnera, Filharmonii Sudeckiej, partnera, który wniósł ogromny wkład we współorganizację wydarzenia. Składam podziękowania dla samorządu województwa dolnośląskiego za wspieranie naszej inicjatywy.
Hałda Jazz to dorobek, którego nie wolno nam zaprzepaścić. Jest sceną otwartą dla artystów z całego świata. Zapraszamy Państwa na dwunastą odsłonę Międzynarodowego Festiwalu Hałda Jazz w Wałbrzychu.
Hałda Jazz Festival.
Zapraszam Was na Hałda Jazz Festival.
Я хочу пригласить вас на джазовый фестиваль Hałda Jazz Festival в Польше.
Festiwal Hałda Jazz, Jazz Hałda. Wyjątkowe miejsce, wyjątkowe spotkanie.
Ci vediamo a Hałda Jazz Festival.
Hello, I'm Martin Vesely, guitar player from Austria, and I'm delighted to play at the Hałda Jazz Festival on the tenth of November. I will bring my Austrian friends Andy Schiffer on drums and Flo Hupfer on double bass, and we will meet wonderful musicians from Poland, Piotr Domagała on guitar and Oleg Diak on accordion. And we are looking forward to play at the Sudety Philharmonic, a wonderful place for concerts. So I hope to see you there, and here you can hear one of our compositions, Waltz number one. Hope to see you.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Oleg Dyjak.
Piotr Domagała.
Dwie piąte zespołu A Handful of Acceptance. Chcieliśmy bardzo serdecznie zaprosić Państwa na koncert w ramach festiwalu Hałda Jazz dziesiątego listopada o godzinie osiemnastej w Filharmonii Sudeckiej, w pięknej Filharmonii wystąpimy wraz z naszymi przyjaciółmi z Austrii z programem z naszej ostatniej płyty.
w Wałbrzychu Najnowszej płyty, która się okazała w Wiedniu w lutym tego roku.
Tak jest, także pierwsza trasa koncertowa z nowym programem. Myślę, że będzie gorąco. Bardzo serdecznie zapraszamy. dziesiątego listopada, godzina osiemnasta, Filharmonia Sudecka, Wałbrzych.
Wałbrzych.
Hałda Jazz. Do zobaczenia.
Zapraszamy.